Witamy na kanale Fishing Masters. W pierwszej kolejności chcemy pozdrowić Luis Kryminał,
Maćka W, Kamila K, Denisa K, Kaspra P.
Tak, i staramy się już złowić coś od godziny na rzece Wierzycy. Niestety nic nie bierze. Jak coś weźmie, to się do Was odezwiemy, więc zaraz będziemy z powrotem.
Wędki, na które łowimy z Łukaszem, są to wędki Jacksona. Wariant Protexa Spin 2,4 metra, wyrzut od 10 do 30 gram. W tym przypadku jest to kołowrotek Yorka Sento 4000 z żyłką 0,16 wytrzymałości 4,5 kg powlekaną karbonem. Staramy się przeważnie łowić na obrodóweczki
Pudełeczko.
o różnych wielkościach,
Kolorach przy okazji. Macie tutaj Jacksona z żółtym tłem, czarne kropki, tutaj srebrna, czerwone paseczki. No i wszelakie.
Różne wzory i kolory.
No.
Mamy także na woblery w różnych wielkościach. Tutaj ma 4 cm, to są po 6. Różne wzory, kolory. Przeważnie są to woblery pstrągowe, jak także małe twisterki.
No. Dobrze spisują. Pierwszy pstrąg siadł na to, więc zaraz się zobaczymy, jak coś złowimy.
Wiem, a kiedyś cię znajdę, znajdę cię, a w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej, wiem, a kiedyś cię znajdę, znajdę cię, w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej. Ile jeszcze mogę znieść? Cierpliwość kiedyś kończy się. Ostrożnie stawiam każdy krok.
Tak łatwo jest popełnić błąd. Czasem strach się boję się, że nagle mogę minąć cię. Jak rozpoznać, że to ty? Będę szukać z całych sił, a kiedyś cię znajdę. Znajdę cię, a w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej, wiem, kiedyś cię znajdę. Znajdę cię, a w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej. A kiedyś cię znajdę, a w końcu znajdę. A kiedyś cię znajdę, a w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej, a kiedyś cię znajdę.
Doszliśmy do końca naszych połowów. Nic nie złapaliśmy niestety. Rzeka nas nie lubi.
Staraliśmy się coś złapać, no ale co? Dupa.
Nic się nie dało.
Chodziliśmy 2,5 godziny
Co najmniej
i zerwaliśmy parę obrotówek.
parę.
Tylko same straty na tych rybach na razie.
<laughs> Naprawdę. Trzeba jechać gdzieś indziej. Luciuś puszcza, więc wkrótce na jeziora będziemy jeździć i
Następne filmiki będą na spławik, także na spinning.
także z gruntu.
O!
Już się zaczyna będzie. Bo Luciuś puszcza, więc
Będziemy starać się jeździć na karpie.
sumy, szczupaki.
Tak, sumy. No szczupaki jak będzie okres.
Tak.
No
Wkrótce postaramy się zrobić konkurs wędkarski. Będą do wygrania różne gumy, przynęty. Zobaczymy.
coś tam damy od siebie, no.
No, postaramy się. Spróbujemy.
Coś tam zorganizujemy dla was, no i to na tyle. Strzała.
Narka.